No dobra, no to po tym spektakularnym upadku, który możecie zobaczyć w, poprzedni, w poprzednim odcinku, dokładniej w końcu, Straciliśmy broń, mamy tylko deserta, pięć naboi w magazynku. Cholera, jak mogłem chybić w takiej chwili? Dobra. come on come on do I sound okay get your asses down here on our way. Hold the line. Hold down the oh Haha, ha. no a tu mnie strzelba uratowała w taką odległość. To ha, widzimy jakiś błąd, bo kapelusz w miejscu wisi w beczu. Dobra, leży gościu. To się, leży we mnie. Prawie mnie zabili. Jeden z czołów, i chyba bym padł. Dobra. Pisze. Jakiś... No. Tak się bije. Jeszcze mam jeden strzał z czołów z dezerta. Dobra, bierzemy UMP. Spok spoko. Gin. Śmiecił. Teraz już na górze tylko, zostali Ściągnę z deserta jakiegoś, przynajmniej spróbuję Tego śmiecia zdechu Trzeba będzie teraz W końcu W końcu moi ziomkowie... przyszli mi pomóc. Weźmiemy sobie m. No, deserta, Zamiast m. czwórki, otwierajmy m. 4 Zamiast dozerta. Co? Jest I know. I know. Got a lock on the signal, Lugo. Yeah, we're close. Then let's move. There they are. Going in. Hola. Enemy down. Heads up. I'm reloading. nie będę tam rzucać, Raczej. No, ledwo to.

Dobra, zarażnijcie tego kutasa. Nie żyje. Ktoś jeszcze? Dobrze, że zdążyłem przeładować to niebezpiecznie tak przeładowywać i iść do przodu. Wrogowie czekają przecież. Leży. Jeszcze zobaczymy czy tutaj nic ciekawego nie ma. O, amunicja, ciekawa. Jakiś tu jeszcze jakiś. Się ukrywa chyba. O. No. Dead end. Adams, get that door open. You got it. Shit. What is it? Multiple contacts coming up behind us. We're trapped. Walker, there's a turret over there. Cover me while I get this door open. No problem. We're trapped. Move in. Go, go, go! I can help, boss. Just give me a target. Cover up. Dumb. Eyes on that cargo box! That's it. Diego tried <hetseGoodczywiście> to move. <Merci>. I'm going to get too close. Someone take out that A-DMPG. Jak na rzeź. Prostu. This is Alpha requesting backup. That's not. It doesn't sound like an Got O cholera. Got the target. Pesko się na coś. No w końcu się na coś. Na coś przydał. Musiwać dwie otwarte na to. Można cię Hmm, jakieś kanały pewnie. I muchy słychać. bodies To ciała są wszystkie. Cholera. Co to jest? is. They turned on each other. <muchy> oh, right. no, no, ni no, ni nie no. Get ready. They'll be waiting. There ain't no one here. Captain, top of the stairs. I see it. This is Daniels. He's been dead a long time. We've been set up. What the hell's going on, Lugo? No fucking clue. Whoa! Feedback. Identify yourself. Me? Who the hell are you? Captain, go fuck yourself. <laughs> well, now, Captain, this little trap was meant for a fox named Gould, but you ain't Gould. In fact, I don't know who you are. No one does, and that's dangerous. Dangerous to who? Everyone. I mean, come on. You didn't actually think we'd just let you walk in here, did you? Yeah, we did.

Dobra, zaraz się go uleczy. Teraz nie ma na to czasu. O oh fuck, grant. Dobra, leczymy gnoja. Stawaj na nogi. Weźmiemy granaty od razu, przydadzą mi się na pewno. A, kołach Ale nie będę na razie zamieniał. Mam M4 i UMP. Jest dobrze. Chyba że UMP kaza zamienia, ale to. Później dopiero. Oh, All right, you got it. You really gonna trust him? Hey, you get another option. I'd love to hear it. To follow me! He's done! Okay. Shotgunner coming in! He's coming out of cover! Whoa. Whoa. Let's go. Wezmę m I zdobędę amunicję, w ładny sposób Fuck, they got an

Somebody's made a new It's a shame had to leave before the big it. Get him. <coughs> <Target neutralized. coughs> Reloading! Oh, I'm you as well. Uuu jakiś nowy model broni Sprawdzimy czy to He nie jest zły. O, nie, nie, nie. nie no tak. Gra robi się coraz dziwniejsza. Ta gra robi się już naprawdę dziwna. Ale nie narzekam, bo gra naprawdę jest dobra. How's it look, Lugo? You can walk, but it's gonna hurt. You want morphine? Nah. i keep my head clear. Okay. Then hold still. Almost done here. What are you thinking, Walker? I was thinking we landed in the middle of a fucking war zone. It's impressive seeing as the city was supposed to be uninhabited. Exactly. Maybe it's time we got out of here. I'm calling the evac team. At eight miles of open desert between us and the storm. The evils have cut us down before we took 10 steps. The only option now is to reconnect them. Sure, you want to cast our lot with the CIA? I have no choice. You've seen what's become of the 33rd. The captain's right. The damned are out of control. Someone's gotta stop them. I know. Can we trust him? is life to save ours. He's earned my trust. Conrad. This isn't just about finding Conrad anymore. It's about doing what's right. Now, Adam, do the honest. whatever you say. Captain Walker, if you read me, come in. No, okay. no so yeah. Kolejny odcineczek. Do zobaczenia w następnym. Cześć.